Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj zagramy rankingowe zero budowania. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. To naprawdę pomaga mi w robieniu nowych filmów na kanał i bardzo inspiruję się innymi youtuberami. Dzięki temu łatwiej mi nagrywać dla Was filmy. Jak na razie nie mam jeszcze dobrego programu do nagrywania i potrzebuję w komentarzach informacji, z jakiego programu mam nagrywać. Jak na razie nagrywam z telefonu i nie wiem, czy Wam pasuje taka jakość, bo chcę dla Was nagrywać lepsze filmy, lepszą jakość i w ogóle lepsze rzeczy. I no, staram się dla Was na tych filmach. No i też mam nadzieję, że Wy jako widzowie będziecie wspierać mnie. Tak samo jak ja cieszę się, że Wy oglądacie moje filmy. Ja ogólnie nagrywam tylko dlatego, że odkąd się dowiedziałem, że odkąd zaczęłam oglądać YouTube'a, zawsze chciałem zacząć coś nagrywać i to jest taki luźny film z Fortnite'a, po prostu sobie tak gramy. I nie wiem, piszę w komentarzu jak zwykle, tak jak pod tamtym filmem, kto chce być w moim duo, bo jak to ja dalej nie mam duo, pod tamtym filmem nie ma komentarzy, tylko ja spytałem o duo. Więc mam nadzieję, że mam takich widzów, którzy grają w Fortnite'a w ogóle. I ogólnie lecimy na miejscówkę. Nie będę pokazywał chyba całej gry, tylko jeszcze jakieś momenty. Czasowo na przykład pierwsze itemy, czy coś w tym stylu. A ogólnie to mam nadzieję, że filmy na kanał się podobają i że chcecie więcej tego typu, na przykład Fortnite'a, bo no nie wiem, czy nagrywać Fortnite'a, czy się nie opłaca, bo widzowie nie lubią Fortnite'a. Mam nadzieję, że lubicie Fortnite'a, że nagrywam coś, co lubicie. Jak nie nagrywam czegoś, co lubicie, To piszcie, co mogę nagrywać dla was. Jakby co, to wszystkiego na pewno nie będę miał wszystkich gier na świecie, więc to nie jest pewne, że ja wam nagram wszystko, ale nagram tyle, ile mogę dla was. Dla widzów wszystko. Ty, bo nawet tego biga nie trzeba bić. Można zniszczyć beczki. Dobra, to widzowie, widzimy się w jakimś momencie. Dobra, widzowie, trochę przemaszerowaliśmy na miasto portowe, ale to chwila i nie wiedziałem, czy nie iść tu na bossa. Ale pójdę na miasto portowe zlutować. No tu nie każdy pewnie poleciał. No i tego wybuchu karabinu nie używam. Biga zostałem, jakby coś się wydarzyło. Lutuję to, co mogę, jedzenia nie biorę. Siema gagacie, co tu sprzedajesz? Rzadki karabin, apteczkę, no to idę w górę. Nara. Jakby co, to widzowie, lecimy szukać ofiar albo mojego deda. <clears throat> Bo już chyba mówiłem, że nie jestem najlepszy w Fortnite i często się wywalam. Ale staram się dla was nagrywać jak najlepsze filmy i dla was robię to, co mogę. Więc jak to dla widza. Piszcie w komentarzach, co mam zrobić w kolejnym odcinku. <clears throat> Albo jakie strategie lepsze stosować, albo gdzie latać. Ja was nie zanudzam, bo tak szukam ludzi, ale to tak i tak te ludzie szukanie mnie nie obchodzi, więc <clears throat> widzimy się, jak coś znajdziemy. Dobra, widzowie, tam przed nami był jakiś ziomek przed chwilą. <clears throat> No i nie wiem, czy go atakować, bo taki biedulek, taki biedny, tak jakby nie wiedział, o co chodzi, że nie wiedział, że ktoś obok niego jest, że ktoś tu idzie. My sobie złapiemy tego duszka, zrobimy tak, weźmiemy moją pompkę i wlecimy, zobaczymy, czy dalej jest tu ten bidulek. A, dalej jest. A, trzeba go zabić, no widzowie. Czego dla widza się nie robi.
Nie, no to nie jest mój widz to. Nie robię wszystko, bo to nie jest mój widz. Kurde. To nie jest mój widz to. Trzeba go załatwić. Nie widzów nie. Nie widzów nie lubimy, nie widzów. Ty nie jesteś moim widzem. O nie, twój kolega. Ej, widzowie. Nie tylko on mnie strzelał. Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnej grze. Dobra, widzowie, wylądowaliśmy. My lecimy oczywiście na... No, na chyba... No chyba polecimy, no tu, no na... No nie wiem, no nie jestem zdecydowany. A, na korniszon... Nie, to już jest daleko korniszonki, kappa, kappa. Poleciałem, widzowie, losowo. 3, 2, losowo. No to polecimy na daleką dolinę. A widzowie, losowo, losowo. Widzimy się na dole. Dobra, widzowie. No, jestem już na ziemi, ale oczywiście jak to mój niefart. Coś się musiało wydarzyć, ale jak to mój fart, zawsze to przeżywam. Więc widzowie, ja nie mam takiego farta, ja że nie farta. Ach, ale nie farta, to mam do apteczek. Się bandaże ma, no to wiesz, to nie apteczka. Bo, o, widzowie, nie wiecie, co się teraz odwala. Właśnie dostałem sztucer. Nie będę grał jakiś omni sztucer czy coś, bo nie mam amunicji ani coś w tym stylu. Nic mi się to nie przyda. Tylko ten karabin. Chyba co to, widzowie? Będę grał niedługo z kolegą, więc widzimy, jak skończę tę rundę, to zagramy się z nim. Będę się starał wam wrzucać, jak mówiłem, filmy codziennie, tylko co to za film, jak codziennie przecież będzie wieczorem film. No bo nie udaje mi się szybko wrzucić filmów. Dla was. No ale dla was, no czego się nie robi. Musi być jakiś film dla was. Widzowie, dla was, bez filmu. Słuchajcie, widzowie, dla was bez filmu zostawić dzień to... Widzowie, to jest zmora tego kanału. Czego dla widzów się nie robi? Czego dla widza? Czego dla widza nie wrzucić filmu codziennie? To tylko mnie kosztuje chwilę montażu i chwilka... No, chwilę nagrania. A to potem widz może oglądać. Zmieniamy to, widzowie. Zeżrę, mam nadzieję, że nikt nie podejdzie, bo się pobawi sztucerkiem. Moim ukochanym. Dawaj luty, gagatku. Co nam dało? Uuu, mocny karabin, mocny, on jest nawet na blisko dobry.
A i tak, widzowie, informuję was, że jest tu sportowe auto. Goni pociąg, to ja stąd idę, no bo blisko duszka ziemi jest właśnie pociąg. I gdy ten gościu, który właśnie mnie właśnie tam lutuje, o, lutuje, mnie zauważył, to by pewnie mnie zabił. Ale to jak już mówię, ja się nie boję jakichś bambików. No ale pewnie mnie zabiją ludzie, bo nie jestem dobry. Tak, nie jestem. No ale jestem dosyć dobry w Fortnite. No w sensie szukam ludzi cały czas. Nie, niby moi koledzy mówią, że nie. Ale no wiesz, nagrywam filmy na YouTube. Niedługo będę z kolegą leciał. Znam tę kryjówkę na przykład często. Pyk. Pompa ma taką samą. No, jakby co, tam widzowie gościu robi se pociąg aura 100%. To potem pociąg będzie tu obok mnie jechał. No to będzie problem. Ten gość się tam celutuje. Pociąg obok mnie. Sztucerek, przybliżenie. Ten się pociąg tu nie zatrzymuje? Nie, ale jest zlutowany. Widzowie, piszcie w komentarzu, czy opłaca się lecieć na... No tak gościu. Widzowie, gościu. Widzowie, on się w krzaku chowa. No widzowie, bez jaj. Nie mówcie, że tu jest typek. Nie. Stawił tu bańkę i poszedł. Ty, to ja się będę chował w krzaku. Nie piszcie, że to jest takie zachowanie. Jakieś sobie takieś, ale będę się chował w krzaku. No i chyba, no nie wiem, czy nie będę stawiał bunkrów i chyba nie strzelał, ale chyba, widzowie, poszukamy ludzi. No jakby co, widzowie, nie wiem, czemu nikogo tu nie ma. Piszcie, czemu teraz na tej mapie tak pusto. Niby 39 graczy, ale to i tak jest mało, bo się i tak dużo, jak na patrzcie, no i tak to jest dużo. Jeden medalion zabrany, ale co to? Z demona? To jest z demona. No bo nikt na Shoguna nie poszedł, to ja biegnę na Shoguna. Trzeba w końcu medalion jakiś zdobyć. Jak to, widzowie, w pierwszym odcinku nie było medaliona, w tym chyba też nie będzie. Widzowie, nie to tak, że ja to zostawiam, ja to tylko patrzę, co tu jest. Dobra, idziemy dalej. Nie. Za Bambik. Ta, typowy Bambik.
Dostał w oponę. O, ale dostał, nie? Ale sztucer w oponę dostał, tylko mi spieprz. Tam? Poczekajcie, widzowie. Siema, widzowie.
Siemka.
Widzowie, ja jestem właśnie z kolegą, jak już mówiłem, będziemy z nim grać dzisiaj. I no, jak widzicie, ja jeszcze gram grę, więc to jak na razie go nie ma, ale jak skończymy, będzie. Jakby co, to widzowie, piszcie w komentarzach, czy mam więcej z kolegami nagrywać, czy więcej samemu Fortnite'a. Bo mi się lepiej gra samemu. Bo nikt nie będzie na mnie, nikt nie będzie zły, że zginęłem, nikt nie będzie zły, że coś tam. A tu wiesz. Jak wiecie, widzowie, to czy sztucer? To czy sztucer? No chyba zrobimy tak. Pyk. Strzelają od pleców. Widzowie, problemy. Ej, widzowie, idę się z nimi bić. Dobra? Tam się biją. No nie, bo oni auto mają. Siedzimy, aż wyjdzie. Ja to dawno mogę mi strzelać z czegoś, ale... Co to, widzowie? Nie mój tego. Dostał, pokazałem mu się. Lecę w tego bambika. Ty jesteś, gagacie. Dostał raz. Raz, raz. 20 upadek. Tak. Jakby co, to jest lepsze od... No nie, nie. No widzowie. Jak on mnie z tego porobił. Dobra, widzimy się już z kolegą.
Fajny mam level, nie?
Dobra, widzowie, gramy. Już jest kolega. Czemu ty się nawet nie przywitałeś z widzami?
Nie no, przywitam się, siema.
A. Ogólnie widzowie, ogólnie jak obiecałem, codziennie będą filmy do końca tego tygodnia i mam nadzieję, że filmy wam się podobają. Zagram jedną rundę z kolegą, skończymy film, ale na pewno jeszcze z nim chwilę pogramy.
Bo widzowie, no musimy jeszcze.
Poczekaj chwilę.
Ja jestem jakby co, widzowie, nierozgrzany, tylko trochę grałem, więc widzowie, nie piszcie w komentarzu, że gram tak kijowo, bo po prostu jestem nierozgrzany. I tak, widzowie, już mam cały karnet odebrany. Prawie, no. W ogóle ja sobie podjadam słodkie. Haha. Dobra, gdzie lecimy? <laughs> To lot. Choć mam na kontener, nie chcę na pociąg. No to na pociąg. To jeszcze drugi kolega pisze, że chce grać, nie? To Bruno, napisz, że w Fortnite jak zależy. Że my w Fortnite gramy.
Jak napiszę, że nie, no to nie gra.
Nie gra? Fortnite?
Nie no, jak napiszę, że nie gra w Fortnite, tylko w Minecrafta, no to nie.
No to napisz mu, że my gramy w Fortnite'a.
Napisałem. Dobra, to mówisz, że chcesz tam lecieć.
W sensie chodzi, że na pociąg.
Czekaj, bo to też cię też wybombiło, czy tylko mi neta wybombiło?
Tobie.
Czemu mi mecz wybombiło?
No co to, widzowie, musimy to zagrać sami. Ale chyba po jak już będziemy w lobby. Dobra, widzowie, czekamy tylko, aż on da zagranie gry, bo czekamy, no już się wczytuję. Widzimy się, jak zaczniemy latać busem. Jeszcze kolega chce wam coś powiedzieć.
Dobra, widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków ze mną, to dajcie suba, lajka, jakiś miły komentarz, będzie nam naprawdę miło. No i dzięki za uwagę.
Dobra, widzowie, lecimy. Lecimy tam na medalion.
No i znowu mnie wybombiło, nie?
I znowu kolegę wybombiła. Dobra, widzimy się po grze. Dobra, widzowie, to już koniec tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku z Fortnite'a. W sensie kolejny będzie z Robloxa, potem może Minecrafta nagramy. Minecrafta też się postaram wam nagrać, bo zapominam nagrywać Minecrafta i nagrywam Fortnite'a. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Kolega też chce się pożegnać.
Dobra, siema.
No i my już kończymy ten odcinek na dziś. Cześć!